Ponad dwa miliony osób w Polsce choruje na cukrzycę, a pół miliona osób o tym jeszcze nie wie. Ta podstępna choroba powoduje utratę wzroku, niszczy naczynia, serca, nerki, mózg, a w wielu wypadkach kończy się nawet amputacją stopy. Zaczyna się cicho i powoli, a gdy już się pojawi, walczyć z nią jest naprawdę ciężko. Dlatego dziś opowiem o czynnikach, które wpędzają ludzi w szpony cukrzycy, a świadomość tych pułapek uchroni nas przed tą wyniszczającą chorobą. Co zrobić, aby nie zachorować na cukrzycę? Jakie są jej główne powody? Otóż możemy wyróżnić dwie główne przyczyny tej choroby. Po pierwsze, i w zasadzie najważniejsze, w szpony tej choroby wpędza nas ilość spożywanego pokarmu. To, ile jemy, ile przyjmujemy kalorii, wpędza nas w szpony tej choroby, ponieważ zwiększa naszą masę ciała. Nadmiar spożywanych kalorii to oczywiście jest otyłość, a otyłość to najważniejsza przyczyna rozwoju insulinooporności i w konsekwencji wzrostu poziomu glukozy we krwi, a to rozwój cukrzycy typu drugiego. Przypomnę, otyłość zwiększa o siedemset procent ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Po drugie, zgodnie z najnowszymi wynikami badań okazuje się, że są takie grupy produktów, których regularne spożywanie oczywiście przyczynia się do bezpośredniego, nawet trzykrotnego wzrostu ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego, niezależnie od tego, czy jesteśmy otyli, czy też nawet szczupli. Oznacza to, że nawet osoby o prawidłowej masie ciała są dużo bardziej narażone na rozwój cukrzycy, jeśli ich dieta obfituje w produkty szkodliwe dla metabolizmu glukozy. A więc jakie produkty, jakie nawyki żywieniowe zwiększają ryzyko rozwoju cukrzycy? Po pierwsze, bez wątpienia na podium w rankingu produktów, które wpędzają nas w cukrzycę, znajdują się rafinowane produkty zbożowe, a więc biały ryż, a poza tym wszelkie produkty z białej oczyszczonej mąki, takie jak białe pieczywo, jasne makarony i oczywiście wypieki z białej mąki. Drodzy Państwo, jak wskazują szacunki, spożycie od dwustu do czterystu gramów oczyszczonych zbóż na dzień, a więc ilość, którą jesteśmy bez problemu w stanie zjeść, to taka ilość zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego od sześciu do czternastu procent. I choć wydaje się, że to nie jest jakiś przeraźliwy wynik, że to ryzyko nie jest jakieś wielkie, to w tym przypadku musimy mieć również świadomość dalszych konsekwencji tego typu wyborów żywieniowych. To, że sięgamy na przykład po pieczywo z białej mąki, to, że sięgamy na przykład po biały ryż, czy też po jasny makaron, to musimy pamiętać, że tym samym my ograniczamy sobie spożywanie brązowego ryżu, grubych kasz, czy też ciemnych produktów pełnoziarnistych. A zgodnie z wynikami badań, to właśnie spożycie pełnoziarnistych produktów zbożowych stanowi jeden z kluczowych nawyków żywieniowych przyczyniających się do zmniejszenia ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego.
Szacuje się, że ryzyko to spada o dwadzieścia pięć procent na każde pięćdziesiąt gramów pełnoziarnistych produktów zbożowych spożywanych w ciągu dnia. Dlatego też sięgając po oczyszczone, pozbawione błonnika pokarmowego produkty zbożowe, no nie tylko zwiększamy ryzyko oczywiście zachorowania na cukrzycę typu drugiego, ale także pozbawiamy się cennych składników odżywczych i korzyści zdrowotnych, jakie niosą ze sobą produkty pełnoziarniste. A my przejdźmy dalej. Kolejną grupą produktów, których spożycie bezpośrednio dokłada swoją cegiełkę do rozwoju cukrzycy typu drugiego są, uwaga, napoje słodzone cukrem oraz syropem glukozofruktozowym. Drodzy Państwo, jak dowodzą naukowcy, każde dwieście pięćdziesiąt mililitrów słodzonych napojów w ciągu dnia, a to jest zaledwie jedna szklanka, powoduje wzrost ryzyka rozwoju cukrzycy aż o dwadzieścia jeden procent. Pamiętajmy, że wszelkie kolorowe słodzone napoje, czy to gazowane, czy to też niegazowane, są tylko wyłącznie źródłem pustych kalorii, ale także barwników i bardzo często konserwantów. Nic poza tym. A przy okazji powiedzmy sobie, co ze stuprocentowymi sokami owocowymi. Czy ich spożycie jest również powiązane ze zwiększonym ryzykiem rozwoju cukrzycy typu drugiego? Otóż zgodnie z wynikami badań i obserwacji, które zostały do tej pory poczynione, picie soków owocowych nie stwarza takiego zagrożenia. A jak to jest w ogóle możliwe, skoro soki owocowe także są źródłem łatwo przyswajalnych cukrów prostych? To dlaczego zatem obie grupy produktów wykazują odmienny wpływ na nasze zdrowie? Otóż negatywny wpływ cukrów prostych pochodzących z soków owocowych jest prawdopodobnie w pewnym stopniu zniesiony przez występujące w nim witaminy i związki bioaktywne, chociażby takie jak bardzo cenne polifenole, których oczywiście brakuje w tych kolorowych, gazowanych napojach. I to właśnie te składniki odżywcze pochodzące z owoców, z których wyciśnięto właśnie ten sok, łagodzą stany zapalne i poprawiają wrażliwość naszych tkanek na działanie insuliny. Oczywiście mówimy tutaj przede wszystkim o stuprocentowych, najlepiej świeżo wyciśniętych sokach owocowych. Natomiast to, co trzeba jasno podkreślić, to żaden sok nigdy nie dorówna temu, co oferuje nam owoc, z którego ten sok został wyciśnięty. Jeśli więc mamy na przykład do wyboru wypić szklankę soku lub też zjeść owoc w całości, to zawsze wybieramy cały owoc. Bo tylko całe owoce w swojej pełnej okazałości dostarczają nam błonnik pokarmowy. I tylko spożycie całych owoców pozwala wręcz zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego.
Oczywiście informacje te potwierdzają także dane naukowe, jak na przykład jedno z badań z udziałem blisko osiemdziesięciu tysięcy osób, w którym zaobserwowano, że częste spożycie owoców, a więc powyżej siedmiu porcji na tydzień, obniża ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego aż o czterdzieści osiem procent. A zatem podsumowując, słodkie napoje zwiększają ryzyko rozwoju cukrzycy, natomiast soki owocowe nie mają na to najmniejszego wpływu. Natomiast spożywanie owoców już ryzyko rozwoju cukrzycy zmniejsza, jeśli spożywamy owoce regularnie. A my przejdźmy do kolejnego nawyku żywieniowego, który podobnie jak cukier i rafinowane, pozbawione błonnika węglowodany, powoduje wzrost ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego. A nawykiem tym jest spożywanie żywności wysoko przetworzonej, czyli wszystkich tych produktów, które zawierają bardzo długą listę składników na swojej etykiecie z tyłu i są źródłem nie tylko cukru, nie tylko syropu glukozowo-fruktozowego, ale także dużej ilości tłuszczów, a w tym nie, oczywiście tych szkodliwych tłuszczów trans, poza tym soli oraz wielu sztucznych dodatków oznaczonych skrótem E. A do produktów tych zalicza się przede wszystkim słodycze, słone i słodkie przekąski, fast foody, zupy instant i wszelkiego rodzaju słodkie płatki śniadaniowe. Otóż, jak wskazują wyniki metaanalizy opublikowanej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i obejmującej swoim zakresem, uwaga, ponad milion osób, w porównaniu z całkowitym brakiem spożycia żywności wysoko przetworzonej, umiarkowane jej spożycie zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy o dwanaście procent, zaś wysokie spożycie już o trzydzieści jeden procent. Myślę, że wnioski w tym przypadku są oczywiste. Jeśli chcemy ustrzec się przed cukrzycą typu drugiego, to powinniśmy ograniczać spożywanie żywności wysoko przetworzonej do minimum. A zamiast tego, no co zamiast tego? Zamiast tego wybierajmy świeże, nieprzetworzone produkty, takie jak owoce, kolejno warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe, chude mięso, ryby, jaja, naturalny nabiał, orzechy i nasiona. A jakie jeszcze inne produkty, oczywiście spożywane często i w nadmiarze, wpędzają nas w cukrzycę? Być może dla wielu z Państwa będzie to zaskoczenie, nawet spore zaskoczenie, ale do produktów, które zwiększają ryzyko rozwoju cukrzycy, zalicza się także czerwone mięso, zarówno w formie przetworzonej, jak i nieprzetworzonej. Ja wiem, ja mam świadomość, że ten temat u wielu osób no, wywołuje spore emocje i kontrowersje. Ja w pewnym sensie wbijam tymi słowami kij w mrowisko, ale musimy w końcu zmierzyć się z faktami, nawet jeśli są one dla nas niewygodne.
Otóż zgodnie z wynikami badań, wysokie spożycie czerwonego mięsa zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego o około dwadzieścia dwa procent, zaś w przypadku mięsa przetworzonego to ryzyko wzrasta o około dwadzieścia pięć procent. Natomiast warto w tym miejscu podkreślić, że niektóre badania wskazują na jeszcze wyższy, bo nawet sześćdziesięciodwuprocentowy wzrost ryzyka zachorowania na cukrzycę właśnie na wskutek wysokiego spożycia czerwonego mięsa i jego przetworów w naszej codziennej diecie. A jak to jest w ogóle możliwe? No, jakim cudem czerwone mięso, które przecież tak naprawdę nie wpływa bezpośrednio w tym momencie na wzrost poziomu glukozy we krwi, no bo przecież nie jest źródłem węglowodanów, to co sprawia, że jesteśmy bardziej narażeni na rozwój cukrzycy typu drugiego, jeśli spożywamy właśnie czerwone mięso? Otóż okazuje się, że czerwone mięso, zwłaszcza czerwone mięso, jest źródłem niektórych składników aktywnych, które później kumulują się w naszym organizmie i w dłuższej perspektywie czasu przyczyniają się do rozwoju insulinooporności. I takim kluczowym składnikiem jest żelazo hemowe, którego nadmiar w naszym ciele upośledza funkcję komórek trzustki, które są odpowiedzialne za produkcję insuliny. Jeśli natomiast jesteście Państwo zainteresowani takim szczegółowym wyjaśnieniem mechanizmów, poprzez które właśnie czerwone mięso, oczywiście tutaj słowo klucz, spożywane w nadmiarze, zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego, to zachęcam do obejrzenia mojego niedawno opublikowanego filmu właśnie na ten temat. Można przejść do tego filmu klikając w miniaturę, która wyświetla się właśnie na ekranie. A co jeść zamiast czerwonego mięsa? Otóż czerwone mięso i jego przetwory możemy zastąpić na przykład drobiem czy też rybami, które, jak wykazują badania, wykazują neutralny wpływ na rozwój cukrzycy, czyli nie zwiększają tego ryzyka, ani go nie zmniejszają. Natomiast gdybyśmy chcieli odnieść dodatkowe korzyści, oczywiście dla naszego zdrowia i w stosunku do czerwonego mięsa, i w tym samym czasie zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego, to możemy zastąpić czerwone mięso roślinami strączkowymi. One są bogatym źródłem białka. Otóż naukowcy oszacowali, że już zastąpienie zaledwie jednej porcji czerwonego mięsa porcją orzechów i roślin strączkowych wiąże się z obniżeniem ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego o nawet trzydzieści procent. A my przejdźmy już do ostatniej grupy produktów, których częste spożywanie sprzyja rozwojowi cukrzycy. Są to, uwaga, produkty smażone. Sprawdźmy, co na ten temat mają do powiedzenia nam badania naukowe. Otóż spożycie smażonej żywności od jednego do trzech razy na tydzień zwiększa ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego o piętnaście procent. Kolejno, spożycie od czterech do pięciu porcji smażonych produktów na tydzień zwiększa to ryzyko aż o około trzydzieści dziewięć procent. A najwyższe spożycie wynoszące powyżej siedmiu porcji smażonych potraw na przestrzeni tygodnia sprawia, że mamy wyższe aż o pięćdziesiąt pięć procent ryzyko zachorowania na cukrzycę.
Wnioski nasuwają się same. Im więcej jemy smażonych potraw, tym bardziej narażamy się na problemy z metabolizmem glukozy i rozwój cukrzycy typu drugiego. Natomiast rezygnacja ze smażenia to jest najlepszy sposób, aby do tego nie dopuścić. I na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.